2 miesiące temu miasto powiedziało dość, podejmując decyzję o demontażu instalacji Ławica i zwrocie 80 tysięcy złotych. Autor jednak zaproponował kolejne rozwiązania, które w żaden sposób nie spełniły oczekiwań miasta. W tej chwili trwa wymiana pism pomiędzy urzędem a wykonawcą. Sprawa jednak najprawdopodobniej skończy się w sądzie.
Wykonawca instalacji nie zgodził się z naszym stanowiskiem, uważa, że jest w stanie tą instalację tak naprawić, aby była bezawaryjna. My uważamy, że jest to już niemożliwe, że wskazane przez niego sposoby nie spełnią naszych oczekiwań, że ta instalacja nie wygląda tak, jak powinna wyglądać od samego początku, czyli od pierwowzoru już znacznie się różni, bo jednak i słupki zostały skrócone i zostały zamontowane takie wiązania mocujące po środku. Tego w tym projekcie konkursowym przecież nie było. Jest jeszcze propozycja spotkania ze strony wykonawcy, w tej chwili ją rozważamy.
Do czasu rozstrzygnięcia sporu z autorem ławicy, po której zostały jedynie gołe pręty, ta nadal będzie stała przy ulicy Rzecznej.
Jeżeli wykonawca nie podejmie innej decyzji, to najprawdopodobniej tak właśnie będzie.
Czyli na jakby finał tej sprawy jeszcze przyjdzie nam trochę poczekać, zanim to sąd rozpatrzy, tak?
No najprawdopodobniej tak. No tak jak mówię, jeszcze nie podjęliśmy tutaj tej decyzji, czy się spotkamy, aby jeszcze jakieś nowe rozwiązania, czy też te, które już analizowaliśmy, jeszcze raz nad nimi dyskutować. Najprawdopodobniej skierujemy sprawę do sądu.
Przypomnijmy, instalację pod nazwą Ławica zainstalowano pod koniec 2018 roku. Była to pierwsza realizacja niefiguratywnej sztuki publicznej w naszym mieście, która miała przetrzeć szlaki dla dalszego rozwoju podobnych działań w przestrzeni publicznej Kołobrzegu. Niestety, jak widać, jej realizacja przyniosła skutek odwrotny do zamierzonego.